Cześć, tu SP1B, Łukasz ze Szczecina. W ostatni dzień tego roku chciałem Wam życzyć wszystkim zdrowia i jak najwięcej radiowego szczęścia. Ale przede wszystkim chciałem Wam pokazać, że na ręczniaku i z portablową anteną można z powodzeniem odbierać sygnały z satelitów i ich przyjemników FM-owych. Zobaczcie, jakie to proste.
9 Alpha 2, Echo Yankee, very good morning. 59 Juliet November, 37 Tango Bravo. Back to you.
Roger, good morning. Thank you very much. 59 Juliet November 85 73. Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye.
Roger, my friend. Thank you very much for contact and Happy New Year, 73. Delta Bravo 60 Alpha.
Bravo 60.
Romeo.
9 Alpha correct.
Sierra Papa 9, Foxtrot Victor Hotel. Sierra Papa 9, Foxtrot Victor Hotel.
Romeo 3 Delta Papa Hotel. Romeo 3 Denmark Papa Hotel.
Что позываешь там? Спасибо позывной. Alpha 2 Echo Yankee, Echo Sierra 6 Sierra Whiskey.
Alpha 2 Echo Yankee, Sierra Papa 9, Foxtrot Victor Hotel.
Romeo 3 Delta Papa Hotel.
Sierra Papa 9, Fox Victor Hotel, Echo Sierra 6 Sierra Whiskey.
Sierra Victor, please, as is Sierra Papa 9, Foxtrot Victor Hotel.
Echo Sierra 6 Sierra Whiskey, Monte, you 59, Kilo Oscar 37. Happy New Year.
59 Juliet Oscar 90 India Hotel, Roger.
Jak? Okazuje się, że do nasłuchu łączności przez satelity nie jest potrzebny wcale rozbudowany system antenowy. Wystarczy zwykły ręczniak. Spróbujcie swoich sił. Zobaczycie, ile to daje frajdy. Potem może coś większego, żeby nadawać. Do zobaczenia w przyszłym roku. Trzymajcie się, hej!